Witajcie. Postanowiłem wrócić do serii, w której odpowiadam na Wasze pytania i komentarze pod co ciekawszymi odcinkami. I dzisiaj chciałbym wrócić do tematu złej relacji z ojcem lub jej braku, jak ona na nas wpływa, jak ona wpływa na związki, które budujemy później w dorosłym życiu. Myślę, że to bardzo ważny, interesujący temat, który warto pogłębić, więc dzisiaj wracamy do Daddy Issues. Było sporo komentarzy, nie tylko dotyczących wymowy. Myślę, że będzie coś interesującego. Zapraszam. A zanim do tematu odcinka, to tradycyjnie serdecznie zapraszam wszystkich na Instagram, Człowiek Absurdalny. Tam trochę więcej innych jeszcze inspiracji z takiego codziennego mojego życia, książek, które czytam, cytatów fajnych, trochę fotek. Zapraszam serdecznie, a teraz do komentarzy z odcinka o Daddy Issues. Ja się spotkałem z opinią psychologa, że każdy z nas ma daddy i mommy issues, w takim sensie, że każdy w swoich relacjach romantycznych próbuje niejako zrekompensować, ewentualnie powtórzyć swoją relację z rodzicami. To rzeczywiście się wpisuje dość mocno w takie powszechne poglądy psychologii. Bardzo fajnie na ten temat też inny znany tak międzynarodowo youtuber, Alain de Botton, on prowadzi taki kanał School of Life, często się wypowiadał, że przede wszystkim w naszych dorosłych związkach odtwarzamy to, co jest dla nas znajome, to, co kojarzymy, to, co pamiętamy. Stąd też niestety często wynika ten taki patologiczna trochę sytuacja, że jak szczególnie mamy, nie wiem, ciężkie dzieciństwo, mamy ciężkie relacje z rodzicami, z ojcem, nie wiem, boimy się naszych rodziców, boimy się naszego ojca, tęsknimy za nim na przykład bardzo, brakuje go nam, to właśnie niestety nieświadomie będziemy bardzo mocno poszukiwali tych znajomych nam emocji, znajomych nam uczuć i ludzie, którzy będą nam ich niejako dostarczać w dorosłym życiu, tak silnie mogą na nas oddziaływać, tak bardzo mogą nas przyciągać. Stąd wynika trochę to takie kopiowanie, powielanie tego wzorca. Nie wiem, czy należy nazwać, że każdy ma tego typu issues, jakby każdy oczywiście mieliśmy wszyscy niedoskonałych niestety rodziców, mieli zawsze jakieś tam wady. Też nie trzeba być tutaj wielkim, myślę, znawcą, żeby wiedzieć, że rzeczywiście, jeżeli czegoś nam brakowało w dzieciństwie, to często myślimy i fantazjujemy o tym, żeby zrobić coś lepiej, żeby uzupełnić to, czego nam brakowało, nie wiem, dać to swojemu partnerowi, dać to swoim dzieciom, taką rodzinę zbudować, jaki obraz wyłania nam się z tego, czego mogło brakować w naszym własnym środowisku domowym. Stąd też absolutnie zgadzam się, że jest mocna ta motywacja do rekompensowania pewnych rzeczy. No oprócz tego zostaje też to takie poszukiwanie i tu będą nie tylko te złe wzorce, ale też tych dobrych często wzorców. Po prostu będą nas przyciągać te znajome emocje z naszego dzieciństwa, bo po prostu na to jesteśmy jakby najbardziej w tej naszej podświadomości ukształtowani i otwarci. Mam fantastycznego tatę, którego podziwiam i mam z nim bardzo bliską relację. Jest zdecydowanie dla mnie wzorem. Tworzą z mamą wspaniałą parę, choć są już po 70.
Czasem patrzę na nich z lekką zazdrością. Mają piękny i wciąż czuły związek. Ja cały czas chyba podświadomie szukam takich relacji w moich związkach. Wybieram też starszych od siebie mężczyzn. Może nie zawsze brak ojca kształtuje potrzebę wiązania się ze starszym partnerem. Może właśnie pozytywna relacja z tatą również determinuje takie zachowanie. Ja wspominałem w tym odcinku, jeżeli ktoś nie widział, to serdecznie zachęcam do jego obejrzenia, że takim częstym stereotypem wokół tych daddy issues jest to, że to na przykład oznacza, że kobiety poszukują po prostu starszych partnerów. To absolutnie się do tego nie zawęża. Relacja z ojcem może oczywiście wpływać na to, jakiego typu partnera poszukujemy, tutaj szczególnie kobiety, mężczyznę, jakiego typu, ale absolutnie takim banalizowaniem i uproszczeniem jest, że jeżeli, nie wiem, na przykład kobiecie brakowało ojca, to będzie starała się znaleźć mężczyznę w podobnym wieku, czy sporo od niej starszego, który się nią koniecznie zaopiekuje, czy będzie tego ojca tak klarownie zastępował. Jak najbardziej, i to nawiązując do tego, co powiedziałem przy poprzednim komentarzu, że szukamy tego, co jest znajome i jak najbardziej możemy mieć poczucie przez wzór, jakim ojciec dla nas był, że był po prostu świetnym, świetnym człowiekiem, świetnym partnerem i gdzieś tam szukać po prostu tych podobieństw cech. Ja myślę, że wiek będzie tylko absolutnie jedną z nich. To też się może bardzo mocno zmieniać w różnym wieku, w jakim kobiety są, jak będą to postrzegać, jak będą odbierać. Myślę, że kiedy są bardzo młode, no to ci rówieśnicy też są inni niż powiedzmy mężczyźni, którzy są te kilka lat starsi, już są na innym trochę etapie życiowym, to jedno, ale też generalnie tego, że kogoś na przykład pociągają, jakąś kobietę pociągają starsi mężczyźni, nie upraszczałbym tak i nie sprowadzał tylko do tego. To może być bardzo złożona kwestia, może wpływać na nią bardzo, bardzo wiele różnych czynników i sama kwestia ojca nie musi być tutaj koniecznie dominująca. Tak się zastanawiam, czy z powodu słabych relacji z ojcem kobieta może się nabawić lęku przed mężczyznami. Ja wspominałem o tym w odcinku, że tak ważna ta figura ojca, to obserwowanie relacji ojca z matką, czy z jakimiś innymi partnerkami, jeżeli ta sytuacja rodzinna jest jeszcze bardziej, powiedzmy, skomplikowana, ale one są tak ważne w rozwoju tym psychoseksualnym, szczególnie małej dziewczynki, późniejszej kobiety, ponieważ to jest ten taki model, taki wzór tego, jak generalnie ten kontakt z płcią przeciwną może wyglądać, jak ten kontakt między osobami, które się kochają, które budują związek, jak mama i tata i tak dalej może wyglądać, może funkcjonować, więc absolutnie brak tego wzorca oczywiście może powodować większym zagubieniem, niepewnością w tych relacjach, może pewnym strachem, obawą przed płcią przeciwną, przed mężczyznami, akurat u kobiety. Niemniej jednak wydaje mi się, że taki patologiczny wymiar lęku, oczywiście nie wiemy tutaj o jak dużym lęku tutaj ta osoba w komentarzu pisze, ale taki lęk patologiczny, myślę, że on jest dużo bardziej złożony, on narastał dłużej i więcej było powodów takiej sytuacji, że to aż weszło w tak silny, w silną emocję, w tak silny strach. Myślę, że Ten brak relacji z ojcem, ten problem w tej relacji z ojcem mógł to zapoczątkować, mógł utrudnić kolejne kwestie i to, jak taka reakcja łańcuchowa niestety pogłębiało te takie trudne emocje związane z płcią przeciwną. Wydaje mi się jednak, że sam w sobie ten brak absolutnie nie musi owocować lękiem, nie musi prowadzić do strachu, więc to może być trochę za mało, ale to niewątpliwie może być istotny czynnik tego na pewno złożonego problemu. Tatuś mnie kocha, ale przez całą pracę miał dla mnie mało czasu. Do dziś porównuję do niego partnerów. Kocham mojego tatę, niech Bóg mu błogosławi. Tu oczywiście pozytywny przykład. Fajnie, że masz tutaj taką pozytywną relację, tak postrzegasz swojego ojca. Ale myślę, że to co jest interesujące, co może obrazować nie musi, ale do jakiego przykładu może nawiązywać ta sytuacja. Też o tym wspominałem, że szczególnie jeżeli tego ojca nagle zabraknie, albo na jakimś takim wczesnym etapie, albo będzie go bardzo mało w tej relacji z dzieckiem, z córką, to może nastąpić taka mimo wszystko trochę niezdrowa idealizacja, przez którą na przykład jest ciężko wejść w kolejny związek, bo nikt, żaden mężczyzna, żaden partner nie będzie wytrzymywał tego porównania z tym takim trochę idealnym ojcem, bo przez to, że on był, ale był za mało, był na przykład tylko w tych takich, nie wiem, dobrych, fajnych chwilach na wyjazdy, na zabawę, na wakacje, a nie było go w tej takiej codzienności, zabrakło takiego urealnienia się tego obrazu ojca, zobaczenia, że to też jest tylko człowiek, ma swoje wady, ma swoje takie słabsze momenty, a to też jest <laughs> swoją drogą bardzo ważne, wbrew pozorom, żeby widzieć w swoich rodzicach tych normalnych ludzi, nie takie wyidealizowane obiekty, bo później właśnie w naszych przyszłych relacjach z innymi ludźmi, w przyszłym poszukiwaniu partnera możemy nadmiernie idealizować i nikt po prostu nie potrafi sprostać tym takim standardom, które sobie w sztuczny, niezdrowy sposób wyznaczymy. Nie mówię absolutnie, że to jest ten przypadek, ale ten komentarz mi tutaj ten komentarz zainspirował takie też przemyślenie, które myślę, że warto było tutaj dodać. Ech, prawda. Ja uważam, że skoro mój ojciec mnie odrzucił i przestał mnie kochać, to tym bardziej jakiś obcy mężczyzna mnie nigdy nie pokocha prawdziwie. Nie zasłużyłam na miłość ojca, nie zasługuję na żadną miłość. Poza tym chyba oczekuję, że partner zastąpi mi trochę ojca, będzie kochał bezgranicznie, bronił, przytulał. Do tego musi robić to wszystko, co partner, czyli wymagam dużo więcej niż inne kobiety. Przytoczyłem ten komentarz, bo on prezentuje taki trochę tragiczny, ale jednak bardzo powszechny mechanizm, jakby z którego chociażby wynika, dlaczego pewien brak miłości w dzieciństwie, ten brak takiej jednak bezgranicznej, bezwarunkowej miłości ze strony rodziców potrafi tak bardzo wypaczyć, tak bardzo uderzyć w nasze poczucie wartości w dorosłym życiu, w to, że nie bardzo potrafimy się kochać, w to, że nie bardzo ufamy innym ludziom, że mogą nas pokochać, zbudować z nami związek, bo no i niestety jest coś takiego w nas, że kiedy nasi rodzice nie dawali nam dostatecznie dużo tej miłości, to niestety nie myślimy jako dzieci o tym i to się w nas mocno zakorzenia, nie myślimy o tym, że to coś z nimi było nie tak, że nie potrafili pokochać swoich dzieci, tylko bardzo mocno, bardzo często bierzemy to do siebie i uważamy, że no, to myśmy nie zasłużyli na tą miłość. Może coś z nami było nie tak, może jesteśmy jakoś wybrakowani, choć później w dorosłym życiu nawet potrafimy to sobie jakoś logicznie, racjonalnie wytłumaczyć, to bardzo często to takie poczucie mocno w głębi tego, że nie potrafimy się kochać, że czujemy, że nie zasługujemy na tą miłość, niestety w nas pozostaje i to bardzo mocno rzutuje na nasze związki. Da się oczywiście z tym pracować. Tutaj poprzez często długi proces psychoterapii można to poprawić, można nauczyć się niejako od nowa kochać siebie, rozumieć, dlaczego mogło gdzieś tego brakować w przyszłości, że to wcale nie oznacza, że jesteśmy, nie wiem, niegodni tego miłości, że jesteśmy bezwartościowi, ale jest to niestety bardzo ciężki proces i to jest ta bardzo poważna, zła, toksyczna rzecz, którą niestety może nam zrobić taki niekochający nas rodzic, w tym niekochający ojciec. Mój ojciec nie umie traktować mnie jak dorosłego człowieka. Tu też ciekawy myślę, komentarz. Może nie kojarzy się tak klasycznie z tym daddy issues, ale myślę, że to bardzo taka częsta sytuacja, że rodzice nie potrafią dostrzec w swoich dzieciach dorosłych ludzi, nie potrafią ich traktować jak dorosłych, niezależnych osób. Tutaj mogą być tacy mocno kierujący, autorytarni całe życie, czy jakby tak bez pewnej powagi, niepoważnie traktować te swoje dzieci, co oczywiście też gdzieś dalej na nas może niestety rzutować. No, z tym na szczęście się spotykamy nie jako małe dzieci, tylko szczególnie jako już nastolatkowie, dorastający, dorośli ludzie z tym problemem i mamy zdecydowanie więcej zasobów, żeby jakoś próbować z nim sobie radzić, żeby przede wszystkim pracować nad swoją asertywnością, postawić pewne granice swoim rodzicom, spróbować zbudować te relacje jak dorosły człowiek z dorosłym człowiekiem. To nie jest łatwe. Często też myślę, że na to nie zwracamy uwagi, ale trochę pomagamy rodzicom, żeby nas nie traktowali jak dorośli ludzie, bo z jednej strony jesteśmy dorośli, staramy się i chcemy się uważać za dorosłych, uważamy, że przysługują nam prawa ludzi dorosłych, ale na przykład niekoniecznie przyjmujemy na siebie wszystkie obowiązki i odpowiedzialność, która wiąże się z tą dorosłością, więc to często się tak wzajemnie jakby napędza i nakręca, ale na pewno warto nad tą relacją popracować. To często trwa bardzo długo. To potrafi trwać latami. Ja obserwuję na przykład, taka mała anegdotka ode mnie z domu, jak choć są już obie w sile wieku, i moja mama, i moja babcia, a nadal tam czasami w tej relacji między nimi potrafi trochę zgrzytać, bo babcia potrafi traktować mamę jak małą dziewczynkę, ale no, to jest ich praca, wiem, że i tak już bardzo dużo wykonały, więc myślę, że warto tym tematem się na pewno też zająć. Czy z czasem da się odwrócić daddy issues, na przykład poprzez polepszenie kontaktu z ojcem, czy konsekwencje pozostają do końca życia?
Trudne, ale myślę, że bardzo ważne pytanie. Trochę trzeba odpowiedzieć, że to oczywiście zależy, bo da się nad tym zdecydowanie pracować, nad każdym takim problemem, nad takim problemem z relacją, już zaczynając oczywiście od uświadomienia sobie, że gdzieś jest problem, uświadomienia sobie, że tam może być jego źródło i chociażby przeniesienia tych sił psychicznych, które generalnie poświęcamy na to, żeby, nie wiem, czasami w naszej podświadomości ukrywać ten problem przed sobą, już tą energię odblokowując, na tym teoretycznie opiera się psychoanaliza, już tą energię odblokowując możemy ją poświęcić czemuś innemu, możemy ją poświęcić na rozwój, na zmianę. Niemniej jednak no, da się w takiej sferze praktycznej po prostu nad tymi relacjami pracować. Jednym ze sposobów jest podejść do tej relacji, spróbować. Jeżeli ona była zła, poszukać, co może być do naprawienia. No, z jednej strony wypadałoby, żeby to rodzic był tym, który się stara cały czas, który wyciąga pierwszy rękę, na przykład na zgodę, wkłada tą energię w to, żeby poprawić tą relację, no ale wiemy niestety, że no, ci niedoskonali ludzie, nasi rodzice, nie zawsze tak robią. Czasem z naszej strony warto też trochę tej energii poświęcić, popracować nad tym, co może było nie tak w tej relacji. Może ona się urwała w pewnym momencie, ale też nie warto człowieka, który może gdzieś nawet nas pozostawił kiedyś, kiedyś, zupełnie skreślać. Różne mogły być sytuacje, mógł być po prostu no, błędy i głupota, powiedzmy, młodości. Może coś się wydarzyło, co zadziałało. Czasami warto spróbować wybaczyć. Robiłem też, myślę, interesujący odcinek o wybaczeniu ostatnio. Tam było trochę też o tych wątkach. Bardzo często po latach temu drugiemu człowiekowi poprzez potężny wstyd, jaki może czuć, wyrzuty sumienia, czasem nawet mocno ukrywane przed samym sobą, może sprawiać, że on się będzie, nie wiem, bał, nie będzie potrafił się zmusić, żeby wrócić. Czasem może warto spróbować wyciągnąć rękę do takiego człowieka, bo tak, ta relacja może być nawet w dorosłym wieku dla nas, czy mamy 20, 30 czy 50 lat, może być czymś wartościowym. Ten człowiek może jakąś funkcję pełnić w naszym życiu, wspierającą nas i pomóc nam dzięki temu też układać nasze relacje z innymi, nasze sytuacje rodzinne. Niemniej jednak, i o tym też mówiłem w odcinku z wybaczeniem, czasami wybaczenie polega na tym, że my odpuszczamy te złe emocje, nie szukamy, nie wiem, jakiejś zemsty, nie obwiniamy cały czas tej drugiej strony, ale to wcale nie znaczy, że się otwieramy znowu na relacje. Czasami niestety naprawa relacji wymaga odcięcia się od ludzi, którzy być może w jakiś sposób nas niszczą, są toksyczni. Często znam też takie niestety przypadki, że ludzie, którzy mają wyraźne issue przez swoich rodziców, bo w jakiś sposób byli przez nich krzywdzeni, w jakiś sposób byli w toksycznej atmosferze przez nich wychowywani, nie potrafią się mimo wszystko tego, że już są dorośli, że są silni, że niby radzą sobie z życiem, nie potrafią się odciąć od tej relacji, która cały czas podtrzymuje w nich te negatywne, te niszczące ich schematy i czasem trzeba wtedy spróbować albo ograniczyć tą relację, albo nawet zupełnie usunąć ze swojego życia, wcale niekoniecznie żywiąc jakby negatywne emocje, wcale nie idąc w jakąś zemstę, gniew, nienawiść i tak dalej, tylko w zdrowy sposób to sobie układając. Więc Tu opcji jest bardzo dużo, to niewątpliwie jest mega ważne, żeby nad tym popracować. Psychoterapia, tak jak mówiłem, no, często długo trwała, ale pomaga się z tym poukładać. Niestety też wymaga, żebyśmy często podjęli trudne, ale dorosłe życiowe decyzje, biorąc za nie pełną odpowiedzialność. Czasami to jest nawiązanie tej relacji ponownie, czasami to jest wejście i popracowanie nad tą relacją, czasami to jest odcięcie się od tej relacji. Opcje są różne, myślę, że każdy przypadek tutaj trzeba traktować indywidualnie, ale zachęcam wszystkich do przyjrzenia się temu. Pierwszym krokiem, tak jak już mówiłem w tamtym odcinku i w tym, jest uświadomienie sobie, że ten problem może jest, że ten problem może leżeć tam właśnie w relacjach z rodzicami, no a dalej trzeba dorośle zastanowić się nad tym i poszukać, jaka może być najlepsza ścieżka rozwiązania. Wszystkim, którzy zmagają się z tymi relacjami, z tymi problemami, z tymi issues w jakikolwiek sposób, życzę powodzenia na tej drodze. Myślę, że warto, żebyśmy nad tym popracowali, bo to po prostu nam pomoże w dalszym życiu. Tyle na dzisiaj. Zapraszam jeszcze raz na Instagram Człowieka Absurdalnego po więcej inspiracji. Dajcie znać, jakie macie może jeszcze pytania do tego wątku, z czym się zgadzacie, z czym się może nie zgadzacie, jakieś swoje osobiste przemyślenia, doświadczenia w tym wątku. Czy podoba Wam się idea tych takich odcinków pogłębiających, odpowiadających na komentarze? Też chętnie bardzo poznam Waszą opinię i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.